Dzień, dzień dobry widzowie. Witam was w kolejnym odcinku z Robloxa na komputerze. I dzisiaj zagramy sobie. W co by tu zagrać? Wszystkie takie fajne. No, raczej nie wszystkie. I dzisiaj wypada nam New Update, czyli pułapka i przynęta. Gramy. Wybieramy rac czy, czy pułapki? Rac. Dobra. Bo my jesteśmy mądrzejsi niż te pułapki w sumie. Czekajcie no. No za... Ja się zepsułem. Liska, ja się... Ej, ej, ej. Spamuję R. Trzeba Elkę nam kliknąć. Elka no. Wychodzimy i wchodzimy. Rac. Nie no, zepsuliśmy się. Tego się nie da zrobić. Ruszyć się nie da. Dzisiaj w to nie gramy. Nie no, dzisiaj w to nie gramy. Ale w dzisiaj możemy se zagrać. Niech będzie. Czekajcie. Powinno... O. Dzisiaj zagramy se. Still I Brain. I czemu ja jestem taki mocny?
Coco Fanto Elefanto.
A ja zapomniałem, że... Że zew... I się Coco Fanto Elef...
Coco Fanto Elefanto.
Secret? O ja no, a mnie nie stać. Czemu ja nie gram na, na tym? Czemu ja nie gram na swoim akauncie, na Playu? No bo mnie, ja mam tak dużo pieniędzy tam, ale coś się zepsuło z naszą postacią. Jak zawsze. Dzisiaj se zagramy. Niech będzie. Bo sam SpongeBob mówi. Niech będzie. Sam SpongeBob jest super. SpongeBob Tower Dance.
O, i Ewa myślę, że już to gra. Historia. Brudny bąbel. Zacznij. Tylko że my nie możemy się ruszyć. Jestem. Dobra, perłę se postawmy. Ale co on robi? Ja jeszcze nie wiedziałem, co Patryk robi też. On chyba żyga, wiecie co? Perła jesteś dosyć mocna. Ale postać mi jak zawsze się zepsuła i musiała się zepsuć. Więc zap... Im Simon! Simon mówi, zagramy se. I'm Simon. Simon wróci. Zaczynamy za... Stań Simonem, stań Simonem, stań Simonem! Musimy stać Simonem dzisiaj. Solo drużyna. Stań Simonem. Musimy wypaść. No majonez musi wypaść. Czemu majonez, majonez nie wypadł? No musiał być majonez. A W S D, A W S D. My nie możemy się... Nie. Nie.
Start.
No i co ja mam zrobić?
Start.
Spójrz rekin.
Start. Start.
No nie, żartuję, no.
Start.
Tyranozaur. Ale ja nie mogę się ruszać, no. Zresetuj robimy.
Start.
Jumbo.
Start.
Skocz.
Start.
Skocz.
Start. Start.
A, majonez. A my mieliśmy jumpować. Czyli to, co mogę. A my dalej się nie możemy ruszać. S, T, P, bum. Ale...
Start.
Bo nie. A ja Space'a nawet nie mogę kliknąć.
Ty, ty, ja ci zaraz pokażę, że nie chodzisz. Ej, ale ja nie dotknę. Nie, widzowie. Nie no. Papa, widzowie. To było serio wredne.
Start.
Papa.